Dzień dobry. Panie doktorze, jesteśmy już po pana wykładzie. Proszę powiedzieć, jak pana wrażenia po tej obecności na scenie Trichoday?
No przede wszystkim chcę przekazać, jak pięknie konferencja została przygotowana. Jest fantastyczna organizacja. Muszę przyznać, że ja mam okazję już od ponad 10 lat wykładać na różnych scenach międzynarodowych i nie zawsze techniczne przygotowanie samej konferencji jest tak doskonałe jak tutaj, więc olbrzymie gratulacje, fantastyczni wykładowcy. Sam mimo dość dużego doświadczenia mogłem się wielu rzeczy dowiedzieć i nauczyć, więc ja jestem pod olbrzymim wrażeniem.
Też pod olbrzymim wrażeniem pana wykładu były uczestniczki i uczestnicy. A ja bym chciała pana zapytać, czy tak w skrócie mógłby nam pan opowiedzieć, jak schorzenia ginekologiczne mogą wpływać na zdrowie skóry głowy i włosów?
Oj, schorzenia ginekologiczne mają olbrzymi wpływ na jakość włosów. Chociażby wystarczy spojrzeć na samą ciążę, która nie jest żadnym schorzeniem, a jest fizjologią. W ciąży kobiety mają piękne, długie, gęste, lśniące włosy.
Prawda.
A co się dzieje po porodzie? Bardzo często wypadają. Więc to pokazuje, jak bardzo mocno wpływ hormonów i też właśnie stanów kobiety, zdrowia kobiety można wykazać w tym, jak włosy się zachowują. I schorzenia ginekologiczne, o którym bardzo często się mówi, PCOS, tak zwany zespół policystycznych jajników, no cóż, jest to schorzenie, które niestety, ale bardzo często dewastuje jakość życia kobiety. Pojawia się trądzik, hirsutyzm, ciemne owłosienie, zaburzenia owulacji, problemy z zajściem w ciążę, no i niestety właśnie problemy z wypadaniem włosów.
Wydaje się w takim razie, że ta wiedza trychologom jest niezbędna w pracy z pacjentami i też współpraca z lekarzami, którzy po prostu z tymi chorobami pracują na co dzień. Takie współprace są ważne w branży?
Absolutnie, to jest konieczne, to musi być. My nie możemy obciążać trychologów koniecznością prowadzenia diagnostyki, natomiast trycholog jako specjalista, który zajmuje się leczeniem stanu włosów, no musi mieć wiedzę. Trycholog musi przynajmniej wskazać zaburzenia, które może podejrzewać i oddać to w ręce specjalisty, który to już finalnie diagnozuje. Bez tego diagnostyka i leczenie jest trudne po prostu, więc stąd moja funkcja, jak i pani doktor endokrynolog, jak i pana doktora, który z zakresu dermatologii przedstawiał wszystkie schorzenia, aby przekazać swoją wiedzę, doświadczenie, tak abyśmy mogli jeszcze lepiej i bardziej kompatybilnie współpracować, aby pomóc kobietom.
Tak, ja myślę, że to słowo współpraca interdyscyplinarna to jest chyba myśl przewodnia tej edycji Trichodaya. Bardzo serdecznie panu dziękujemy za podzielenie się wiedzą.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i za ten wspaniały wywiad.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.